Wielbłądzica Attika ma tych sił wiele i dlatego wraz ze swoją francuską opiekunką Edmé ochoczo i wesoło maszeruje aż na drugi koniec świata. Właśnie idą przez Polskę. Śpią w przyjaznych zwierzętom gospodarstwach i wszędzie budzą wielkie jak wielbłąd zdumienie.
Nie zdarza się codziennie, żeby w Polsce wielbłąd wędrował <laughs> po ulicach.
I buy her in a circus uh, in the middle of March of this year in France.
Kupiłam ją w cyrku w połowie marca tego roku we Francji.
And she was there for ten years. I prepared the trip for three months and then I left with her.
Przygotowywałam podróż trzy miesiące i ruszyliśmy.
I'm twenty-two years old and I've already traveled before with a backpack, so I know a bit how to manage with the minimum.
Mam dwadzieścia dwa lata. Wcześniej podróżowałam z plecakiem, więc wędrówka to dla mnie nie nowość.
And I want to travel with her. Um, I wanted to go far, also maybe Mongolia, because I think it's cool to go in Mongolia also.
Chciałam pójść gdzieś daleko. Pomyślałam o Mongolii.
<laughs> I'm interested about that country, and maybe, yes, it will work.
Może tam będzie fajnie.
But I like adventure and I want to learn a bit the life.
Lubię przygody. Chcę uczyć się życia.
I przyszła po prostu. No, przyszła, przyjęłam ją, yy, zaproponowałam do jedzenia. Bardzo się ucieszyła, bardzo jej smakowała zupa pomidorowa.
She is really strong and full of consciousness.
Ona jest bardzo silna i świadoma wielu spraw.
She knows a lot about you and what is around, because she's not a prey like horses.
Wie dużo o mnie i o tym, co wokół się dzieje.
She can think a lot, much more than horses. So it's why um, she knows exactly who you are and yeah, how to manage with you.
Myśli więcej niż konie i dlatego dokładnie wie, kim jestem i jak sobie ze mną radzić.
<laughs>
O koniki się boją. Jednak to jest duże zwierzę, więc podeszły, zobaczyły i uciekły.
She likes to walk, but she prefers to be with other camels.
Ona lubi chodzić, ale woli być z innymi wielbłądami.
So that's the best for her, I think.
Może będzie mi wdzięczna, że idziemy tak daleko.
So it's like a thank you to drive me far.
A Mongolia to dla niej dobre miejsce, bo pozna inne wielbłądy, z którymi będzie do końca życia.
Then I will let you on a good place for the rest of your life with other camels.
To dla niej najlepsze.
That's the best for her.